No, dzień dobry, to jest Skorpi. To jest Red...
A nie kał.
Aha, no i jak żeby nie było, że zapomniałem powiedzieć, jest ze mną...
Ten, none none kropka p l. Zasubskrybujcie mnie, jak można.
No, tak, oczywiście.
Mam dwóch widzów i zaraz będzie filmik, tylko się zainstaluje gra.
Mm. Tak, oczywiście link w opisie będzie do jego filmu, znaczy do, do jego kanału i do filmu oczywiście też, żebyście zobaczyli, jak...
O, o. Nic tam nie mam, nawet fotki nie mam, taki świeżutki jestem. Ledwo się upiekłem, jeszcze cieplutki jestem.
No tak, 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 oczywiście niezbyt długo nagrywam, e, tylko mam bardzo mało miejsca na dysku, ale zapomniałem coś usunąć. I powiem tylko tak, co będzie na moim kanale? E, na święta kupiłem... E,
No przecież jest tutaj takie, czemu się to nie instaluje?
poczekaj, bo się śpieszę, bardzo mam bardzo mało miejsca na dysku. E, kupiłem na święta pakiet T H Q gier, kolekcję. Mm. I tam jest dość sporo gier, no może nie najnowszych, może tam jest Darksiders dwa, z którego bym bardzo chciał nagrać, ale nie mogę. Niestety mój komputer, znaczy tak, powiem tak, mam z czego nagrywać. Naprawdę mam, no, pewnie teraz, nie żebym nie szpa-, nie żebym szpanował, ale mam tam na Steamie, no, pisze, że siedemdziesiąt pięć gier, ale to jest oczywiście mniejsza liczba, ale około trzydziestu takich gier, trzydziestu gier.
Mam jakiś problem taki malutki, bo ja bo mam w stacji dysków grę. Ej, klikam instaluj wszystko, a, a ona się nie włącza.
To dziwne, to weź, nie wiem, wejdź w komputer, ja się nie znam na komputerach.
No mój komputer cały czas jestem, klikam, o, jest instaluj grę. No i czek, czek, czekam, a ona się nie włącza.
Dobra, to ja przechodzę dalej. I tak, i... Mm, tam z trzydzieści pięćdziesiąt gier może tak mniej więcej takich, co kupiłem, nie że szpanuję. Ale niestety mój komputer to jest niestety taki, że na przykład już Sleeping Dogs czy Black Ops dwa już nie mogę sobie pograć. Mm. I konwertowanie tych filmów trochę zajmuje, a mam też bardzo mało miejsca na dysku, więc... Yy, znaczy nie, że teraz, ale ogólnie. I wymianę komputera, no chociaż troszkę lepszą, żeby już mógł bez problemu raczej nagrać większość gier, to będę dopiero za jakieś trzy miesiące najwcześniej. Mm, ale teraz już bym chciał coś teraz nagrać. Więc tak, um, mogę nagrywać, max po pół godziny będę nagrywać.
No już to się instaluje, fuck yeah.
Um, I sądzę, że tak, w weekend, znaczy tak, w piątek, sobotę i niedzielę co najmniej po, po jeden gameplay dziennie.
Dwa, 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 bądź hardcore, dwa, dwa.
Znaczy zobaczę, let's play, znaczy tak, najpierw chcę tylko mniej więcej nagrać po gameplayu, zobaczcie, jak gra mi chodzi, czy wszystko jest ok. A później gram let's play, na przykład chcę teraz zacząć, no może nawet skończyć let's play z Awatara i zacząć let's play.
To ja tak od razu sam siebie zareklamuję, u ciebie będzie pierwszy mój let's play.
Aqualidic G T, czy czegoś tak. To ja ten, to ty, ja ci to wyślę później, ten, ty ja ci ten.
Okej.
No, ja ci wyślę później nazwę, ty tam napiszesz w komentarzu coś tam o czy nie.
Okej, okej. Dobra, dobra, to, to dobra, to poczekaj, dobra, to ja to napiszę, tam mi powiesz później wszystko, tylko bardzo mi mało miejsca zostało, chcę, chcę coś jeszcze powiedzieć. I tak, właśnie, nagram coś za jakieś, właśnie, znaczy nagram z Awatara skończę. Chciałbym nagrać też z Red Faction dwa i Red Faction jeden, bo to są naprawdę genialne. Znaczy, grafika jak na te lata, w których wyszły te gry, no jest jednak dość słaba, ale gra się nawet fajnie. Jakoś mi nie przeszkadza to wszystko. To jest jednak, no, wychowałeś trochę na Call of Duty, więc mogę trochę lamić. Mm. No tak, no, tam wszystkie Call of Duty do oprócz wszystkie Call of Duty od czwórki i mam jeszcze dwójkę, no. Na pewno mam co, z czego nagrywać, jak mówię, no po piątek, sobotę, niedzielę po jednym gameplayu.
To jeszcze tak przypomnij o tym komputerze, że go będziesz mieć, to to bardzo wesprzę.
No tak, będę go mieć, nie wiem z jakiego i w ogóle. Teraz mam dwurdzeniówkę po ten, po dwa kropka dwa gigaherca, więc no coś słaby procesor. RAM ma tylko dwa i karta graficzna tylko dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów, no co jest bardzo małą ilością. Hmm. Czy będę coś nagrywał może z Kubą? No z Kubą na pewno będę coś nagrywał, jak tak jak to.
Minecrafta.
No Team Fortress na przykład, chyba głównie to, bo nie mam jakoś tak wspólnych gier.
Te, Terrarii nagramy razem, co ty na to?
Nie wiem, jak może się może jakoś mi przekonasz do tej gry, ale nie wiem. Co tu mam zrobić?
Będę próbował ze wszystkich sił. Napiszcie mu Terraria i żeby wszystko widział, żeby... No znowu mi się coś tutaj...
Mm. Dobra, no i przejdźmy dalej do tego. Aha, no i tak. No, gdzie to przejść?
Ja będę płynął.
No to ty fry.
A ja będę nagrywał kanoniki, a ty nie.
Mhm.
I co teraz? No. O, zakończ. Direct. Nie, to niech tam. No dobra. To ja za chwilę ja zacznę swój własny let's play. Dobra, poczekam aż ty skończysz.
Dobra.
Ile ci to jeszcze zajmie?
No czekaj jeszcze ze dwie minuty. Nie wiem, dobra, nawet nie wiem, gdzie teraz mam iść.
Będę się pośpiesz.
Dobra, nie, nieważne. Tak czy siak.
Szybko, bo ci miejsca braknie.
A, tutaj, dobra. Eee, I tak, mam iść właśnie, i tak właśnie, no, jakieś gameplaye. Właśnie może coś z Kubą się uda nagrać. Czekaj, bo się już powtarzam, już wyszedłem z tego, co mam powiedzieć. Właśnie Red Faction bym chciał nagrać, a gameplaye, no na razie bym się chciał przejść do gameplaye, na przykład z Fallouta New Vegas jeszcze dwa gameplaye, na przykład z Deus Exa nawet, bo chciałbym to sobie wrzucić do tej gry.
Euro Trucka.
Bo jej nie skończyłem, Zero Tracka nie wiem. E, e, czekaj, miałem mieć ammo, dobra.
Minecrafta. Kiedy Minecraft, bo ci suba cofnę.
Mm. Tak, e, może nie wiem, Minecraft też nie będę nagrywał, ale zobaczymy.
O ty. Powiem wszystkim, że jesteś nubem, żeby cię trollowali.
I... No czekajcie, dobra. E...
O Jezus. A, e, dobra, no i... Więc trochę taką mam zamułę niezłą. Nie no. I bym jeszcze chciał właśnie nagrywać... Na pewno Awatara właśnie, jak mówiłem, skończyć. Chciałem nagrywać jeszcze, nie wiem, Skyrima trochę. Na przykład dodatek nowy, co ma wyjść. Yy, chciałbym też nagrać, no właściwie większość
Jak przypomnij, jaka to miała być rozdzielczość na H D, żeby się nagrało?
tysiąc dwieście osiemdziesiąt, siedemset dwadzieścia.
Dobra.
Yy, I tak, i bym chciał właśnie nagrać każdą z tych gier właściwie, co kupiłem w pakiecie T H Q. Ponieważ są one fajne, raczej bez problemu bym je mógł nagrać. I tak to no raczej tyle, no. Mm, jeszcze napiszę mniej więcej, zrobię jeszcze film, znaczy sądzę, że tak, już w tym tygodniu raczej nie będę nagrywał. Sądzę, że tak, właśnie jak mówię, cztery filmy tygodniowo powinny być. Um, już raczej w tym tygodniu nagram dopiero coś w piątek, jak mi się wydaje. No może się postaram coś raz ponagrywać. I sądzę, że pierwsze to będzie właśnie, mm, spróbuję zainstalować Awatara i może z Awatara coś dokończę. A ja chciałem bardziej w Red Faction zagrać. I, no i na pewno jakieś gameplaye, no ale już nieważne, bo mam mało miejsca, muszę jeszcze ogarnąć w jakiś sposób miejsce na dysku.
Chyba nie mogę nagrać w H D. Mi się nie włącza tego.
Mhm, jest trochę dziwne. Nie wiem, gdzie to mogę iść. Chwila. No dobra, zresztą nieważne, nieważne gdzie mam iść. No i właśnie jakieś gameplaye. Ale let's play dopiero może jak Awatara skończę, to nagram Red Faction, bo te dwa let's playe, głównie gameplaye. Gdybym miał lepszy komputer, jak go ogarnę, to będę live'ował. I jeszcze jedno, bo wiem, że to może być problem. Wiem, że nie mam mutacji, mutacji nie mam, ale...
Spoko, ta gra, którą zainstalowałem, nie działa, super. Trzeba znowu zmienić plany.
What the fuck, no...
Wychodzi na to, że ja już niczego nie mogę nagrać, bo nic mi nie działa.
Ale jeszcze chyba mam miejsce, nie wiem, bardzo takie krótko, mało miejsca. Oj, oj, przerwało mi, bo mi brak miejsca na dysku.
Dzielenie.
E, więc...
O, to to.
E, więc siema. I powiem tak, no wrócę do mu...
Patrz, widzisz? Współdzielenie.
No czekaj, no włączyłem grę, teraz nie mogę.
Jezu!
I teraz tak, e, do mutacji wrócę. Wiem, że może nie mam tego hardkorowego mutacji,
Mutacja. Mam, ja już miałem mutację, jestem fajny, znaczy głupi.
ale chodzi o to, że chyba najważniejsze jest to, jak się mówi. Chociaż to też na pewno jest jakiś lepiej się słucha dobrego głosu, ale najlepsze, chyba ważniejsze jest to, że nie, co się mówi, tak mi się wydaje.
Bardzo ważne, jakbyś chciał zauważyć. Nie?
Ale chcę, żebym nie był postrzegany jakiś typowy gimbus, tak samo jak mój kolega. Znaczy mój kolega, no może, znaczy no ma głos normalny.
Co?
W ogóle mój kolega, mój kolega ma w ogóle głos jak pięćdziesięciolatek.
Ja jestem gimbusem, tak, tak, wierzysz mi?
<laughs> Nie no, żartuję, ale no, ty masz dość, no nieważne, dobra, nie będziemy mówić o mutacjach.
Co?
A.
Wiem, dlatego tak lamię teraz, bo się bawię.
Kupiłem następny na Pandora M T dwa, żeby zrobić sobie jeszcze raz nowe konto, bo zapomniałem pasów.
I...
I pierwsze, co mi wyskoczyło na tym linku, rejestracja nieudana.
Dobra, czekaj. No bo on, no bo on jest ogólnie taki jakiś dziwny, on nie, nie potrafi nagrywać. Nie no. I...
Mój komputer jest jakiś ruski, a nie ja. Login. Dobra.
No i jak mówię, nie chciałem postrzegany jak jakiś gimbus, który tylko potrafi kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft.
Czekaj, czekaj, czekaj. A ja nie! Czekaj, ja zapisałem sobie te pasy, bo specjalnie ja uderzyłem. Ja pamiętam, bo ja uderzyłem w klawiaturę i ten. I potem to zapisałem, żeby ten. No może mi trafiło i trafiło. Tylko czekaj, bo mi tu...
I nie jestem takim typowym gimbusem, który tylko kiedy Minecraft.
Aha, to ty nagrywasz, to sorry, zapomniałem sobie. Ja jestem... Czekaj, jak, jak się nazywałem? Czekaj, już nie pamiętam. A, none none kropka p l.
Ej, dobra, dobra, bo widzę, że masz jakiś...
Dzień dobry. Subskrybujcie mnie.
Tak, dobra, ja ci, ja cię polecę, tylko daj mi skończyć. I nie jest jakimś typowym gimbusem, że o, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, lubię Minecraft.
No dobra, nasz
To... Tak.
jak na razie najfajniejszą rzeczą z tego twojego odcinka będę ja.
Tak. Mm. Ale jeszcze teraz właśnie się przed chwilą skończyło miejsce, więc nie wiem, jak to będzie z tym nagrywaniem. Postaram się coś nadrobić, nawet nagrać do dwudziestu filmów, czy zrobię z kilka, coś trochę przerwę znowu.
Jasne, jasne.
Bo nie chcę się tylko, bo chcę sobie trochę filmów, znaczy trochę pograć.
Zobacz, że coś nagra.
I sobie też, że yy, zainstaluję sobie teraz Awatara.
Film, jakiś film. Nic co?
Będę... I sobie, nie, albo nie, wiecie co zrobię teraz let's play z Red Faction dwa. W tym tygodniu powinien trochę już powrzucać.
Nie masz co robić.
I tyle chyba. No, Red Faction dwa sobie tak wrzucę let's play, bo ostatnio w to grywam. No i sobie właśnie z tego wrzucimy let's playa. Hmm.
I kurde, gdzie ja zapisałem? Bo ja pamiętam, gdzie ja pisałem sobie specjalnie I D, bo hasło wiem, ale I D, czekaj.
No i tak, no i jak skończę tego let's playa z Red Faction, chociaż trochę go nagram, to zrobię sobie właśnie przerwę.
Przypomniałem se.
Później odinstaluję, zrobię let's play z Awatara i sądzę, że let's play będzie duża przerwa i będę na przykład po gameplayu za jakiś czas z gier, które aktualnie będę grał i...
Nie no, przypomniałem se. Nie nagrywam odcinka, bo jak to szybko to było. Na ile to skończysz?
No czekaj, dobra, no to dobra, to już widzę, że kolega się śpieszy i w ogóle co chwilę przerywa, w ogóle dobra, nieważne. No i tak czy siak, no, no to tyle, jak jeszcze raz, żebym nie był postrzegany, jak, po prostu tak, jeszcze jakaś jakby coś, to krytyka być jakaś taka, nie wiem, powiedzcie mi, co lepiej zrobić, jak lepiej nagrać dźwięk, czy coś jest słabe, a jak coś się nie podoba, to po prostu dajcie łapkę w dół, a nie piszcie na przykład komentarze typu, jakie głupie dziecko, idź, idź z YouTube'a, idź z YouTube'a, głupie dziecko, więc tyle właściwie.
Ostra, jak brzytwa. To pójdziemy po mistrza Fafu i was rozwali.
Yy...
Bo ten mamy tu Nusa i Mleczkoida.
Więc tak, powinien być teraz let's play z tego, z Red Faction się ukazać, później jeszcze jakiś let's play z Awatara powiedzmy i później jakiś gameplaya, najwyżej kiedy indziej zrobię jakiegoś let's playa.
Nie. On miał pomysł, że on mi będzie pisał takie fajne teksty, które on chce powiedzieć, a ja będę mu to czytał, że pożyczyć mu głos.
No tak.
No chłopie, przecież tam pamiętam to jak, jakby to było wczoraj. Co ty?
Nie no, to coś takiego, a to mniejsza z tym. O, doszedłem do tego kolejnego etapu, nie wiedziałem, gdzie to się skończy.
A? Wszystko będzie na internecie.
Dobra. Dobra, to nara, to też właśnie to, co mówiłem.
No szybciej kończ.
Bo to trochę przeciągam. Właśnie dobra, to nara, to tak, Let's Play z Red Faction i, i nie hejtowanie mnie, proszę.
F dziewięć.
To właśnie streszczenie.